Witam serdecznie księdza redaktora oraz wszystkich słuchaczy. Nazywam się Agata Opalska-Kasprzak, jestem radcą prawnym oraz adiunktem w Instytucie Nauk o Polityce i Administracji na Wydziale Nauk Społecznych Uniwersytetu Przyrodniczo-Humanistycznego w Siedlcach. W obszarze moich zainteresowań znajdują się nauki penalne, w szczególności prawo karne materialne, procedura karna, prawo karne wykonawcze, psychologia sądowa i wiktymologia.
Pani doktor, podejmujemy w naszej rozmowie temat bardzo delikatny, tajemnica spowiedzi i to w kontekście prawa karnego. Czy więc można przesłuchiwać duchownego na okoliczności, o których dowiedział się podczas spowiedzi świętej?
Pytanie postawione przez księdza redaktora wymaga wyjaśnienia kilku kwestii. Przede wszystkim należy podkreślić, że rozwiązania dotyczące ochrony tajemnicy spowiedzi są obecne nie tylko na gruncie prawa kanonicznego, które obowiązuje w Kościele rzymskokatolickim, ale system prawa polskiego zawiera szereg innych regulacji, których celem jest ochrona tejże tajemnicy. I wśród nich można wymienić chociażby przepisy zawarte w Kodeksie Postępowania Karnego, a dokładniej artykuł 178, gdzie określono tak zwany bezwzględny zakaz dowodowy. I stanowi on między innymi, że nie wolno przesłuchiwać jako świadka duchownego co do faktów, o których dowiedział się przy spowiedzi. Zatem ustawodawca w sposób absolutny wyłącza określony dowód z procesu dowodzenia, co więcej, dowód objęty ów zakazem jest niedopuszczalny. I tutaj warto podkreślić, że wspomniany zakaz dowodowy określa zarówno zakres podmiotowy, wskazując, kto nie może zostać przesłuchany w charakterze świadka, jak i zakres przedmiotowy, poprzez doprecyzowanie okoliczności podlegających temu ograniczeniu. Poza zakresem wspomnianego ograniczenia pozostają oczywiście sytuacje, kiedy informacje pozyskane zostały z innych źródeł aniżeli tajemnica spowiedzi. Wprowadzenie przedmiotowego przepisu do procesu karnego niewątpliwie było podyktowane konstytucyjnie zagwarantowaną wolnością sumienia, jak i zasadą autonomii wspólnot religijnych i władzy państwowej. Ale w mojej ocenie to także wyraz uznania tajemnicy spowiedzi ze względu na szacunek państwa do kościołów i innych związków wyznaniowych, bowiem jakakolwiek ingerencja w treść spowiedzi znacznie ograniczyłaby zaufanie do duchownego, a taki stan rzeczy byłby nieakceptowalny.
Co zrobić więc, żeby móc skorzystać ze wskazanego ograniczenia? Jakie warunki trzeba spełnić?
Te warunki częściowo zostały przeze mnie wskazane, bowiem one wynikają wprost z artykułu 178 Kodeksu Postępowania Karnego. Zatem w pierwszej kolejności trzeba posiadać odpowiedni status, to jest trzeba być duchownym, czyli osobą uprawnioną według prawa wyznaniowego do prowadzenia spowiedzi. Brak jest definicji legalnej pojęcia duchowny oraz spowiedź na gruncie przepisów postępowania karnego i to powoduje niekiedy szereg problemów interpretacyjnych. Szczególnie kłopotliwe jest ustalenie, na podstawie jakich kryteriów należy uznać osobę za uprawnioną do spowiadania, jeżeli chodzi o związki wyznaniowe prawnie nieuznawane. Dlatego też powszechnie akceptowalny jest pogląd, że do ustalenia istnienia zakazu konieczne jest przyjęcie, że po pierwsze, dana wspólnota religijna działa w sposób legalny, ma wyznaczone i jednoznacznie identyfikujące jej członków zasady, uprawnienia do udzielania spowiedzi i spowiedź ta ma charakter tajny. Co więcej, niedopuszczalne jest przesłuchiwanie w charakterze świadka zarówno duchownego, który aktualnie wykonuje swoje obowiązki kapłańskie, jak i duchownego, który porzucił stan kapłański. I tutaj warto też podkreślić, że zakaz ten dotyczy również osoby przeniesionej ze stanu duchownego do stanu świeckiego, tak zwana sekularyzacja, gdyż osoba taka nie traci przymiotów, które wynikają z udzielonych jej święceń kapłańskich, może udzielić ważnie rozgrzeszenia innej osobie, gdy ta znajduje się na przykład w obliczu śmierci. Dlatego też pozyskane przez nią wiadomości objęte są tajemnicą spowiedzi. Drugi wymóg wiąże się z zakresem przedmiotowym omawianego zakazu, czyli ograniczenie wyłącznie do faktów, o których duchowny dowiedział się w trakcie spowiedzi. Czyli znowu poza zakresem pozostają okoliczności, na temat których informacje duchowny powziął od oskarżonego poza spowiedzią lub w rozmowie z innymi osobami. I tu powstaje też ciekawe zagadnienie, mianowicie, czy można objąć zakazem osoby, które weszły w posiadanie informacji wbrew woli penitenta, na przykład ze względu na słabą akustykę w miejscu spowiedzi lub po prostu przez podsłuchiwanie penitenta.
W tym zakresie powstało mnóstwo postulatów de lege ferenda, ażeby wyłączyć możliwość przesłuchania tych osób w charakterze świadków i tym samym rozszerzyć zakres zakazu dowodowego. Jednakże aktualnie obowiązujące przepisy procedury karnej takiej możliwości nie przewidują. I ostatnia istotna kwestia, na którą warto zwrócić uwagę, to fakt, że osoby objęte bezwzględnym zakazem dowodowym nie mogą być przesłuchiwane co do określonych faktów, ale wyłącznie wtedy, gdy są świadkami. Czyli zakaz ten nie będzie dotyczył przesłuchiwania ich w charakterze oskarżonych czy też podejrzanych.
Dla pewnego może doprecyzowania, czy więc taki zakaz obejmuje tylko duchownego, czy można zastosować te przepisy także do innych osób?
Poza duchownym ustawodawca wskazuje także inne podmioty, których możliwość przesłuchania ograniczono zakazem dowodowym. I tutaj można wskazać obrońcę, adwokata, a także radcę prawnego. I zakaz ten wyraża się w braku możliwości przesłuchania obrońcy albo adwokata lub radcy prawnego działającego na podstawie artykułu 245 paragraf 1 KPK, czyli tutaj w sytuacji, gdy mamy kontakt zatrzymanego z adwokatem lub radcą prawnym, co do faktów, o których dowiedział się udzielając porady prawnej lub prowadząc sprawę. Tu chodzi o tę szczególną relację między klientem a adwokatem czy też radcą prawnym, której fundamentem jest zaufanie. I to wynika nie tylko z ustaw, takich jak prawo o adwokaturze, czy też z ustawy o radcach prawnych, ale także z kodeksów etycznych, które obowiązują w tychże zawodach prawniczych. Ja tylko na marginesie wspomnę, że w pracy adwokata mamy do czynienia niejako z dwoma rodzajami tajemnicy. To jest z tajemnicą obrończą, z której nikt i nigdy nie może zwolnić. Ta tajemnica w sensie prawnym chroniona jest tak jak tajemnica spowiedzi. I drugi rodzaj to tajemnica adwokacka, która obejmuje informacje uzyskane przez adwokata poza rolą obrońcy w sprawie karnej. I ta tajemnica oczywiście również ma charakter bezwzględny i nieograniczony w czasie, jednak zgodnie z przepisami kodeksu postępowania karnego adwokat może zostać z niej zwolniony. Ale to jest oczywiście wyjątek, który podlega ścisłym obwarowaniom i ścisłej interpretacji i te warunki dokładnie zostały określone w artykule 180 Kodeksu Postępowania Karnego. Analogiczna sytuacja ma miejsce w odniesieniu do radcy prawnego, którego obowiązuje tajemnica radcowska. Dodatkowo Trzeba wskazać, że zakaz przesłuchania nie może być uchylony ani decyzją adwokata, ani radcy prawnego, ani jego mocodawcy oraz że nie wygasa on nawet po skreśleniu adwokata czy też radcy prawnego z listy. Poza wskazanymi przeze mnie podmiotami w 2013 roku wprowadzono także do kodeksu postępowania karnego zakaz przesłuchania w charakterze świadka mediatora co do faktów, o których dowiedział się od oskarżonego lub pokrzywdzonego, prowadząc postępowanie mediacyjne. I tutaj głównym celem wprowadzenia tego przepisu było oczywiście zwiększenie gwarancji stron, które biorą udział w tymże postępowaniu mediacyjnym w zakresie informacji, które przekazują mediatorowi.
Rozmawiamy o tajemnicy spowiedzi świętej w prawie karnym. Czy osoba objęta zakazem nie musi stawiać się na wezwanie odpowiedniego organu?
Tutaj w literaturze spotkałam się z różnym ujęciem tego zagadnienia. Niektórzy uważają, że osoba duchowna nie ma obowiązku stawiennictwa, że wszelkie próby podejmowane w celu zdyscyplinowania takiego świadka należałoby uznać za bezskuteczne, bezpodstawne. Ja natomiast nie podzielam tego poglądu. W mojej ocenie świadek ma określone prawa i obowiązki. Przepisy dokładnie wskazują, że każda osoba wezwana w charakterze świadka ma obowiązek stawić się na wezwanie organu procesowego i złożyć zeznanie. A zatem tyczy się to również osób objętych wspomnianym zakazem. Oczywiście z punktu widzenia przepisów proceduralnych należałoby uznać taką osobę za całkowicie niezdolną do złożenia zeznań, tych objętych tajemnicą spowiedzi. Ale mimo to osoba wezwana w charakterze świadka, co do której obowiązuje zakaz dowodowy, powinna się stawić w wyznaczonym miejscu i czasie, przekazać organowi prowadzącemu postępowanie swoje dane i co najważniejsze, poinformować o swoim statusie, czyli że jest duchownym, adwokatem czy też radcą prawnym oraz o tym, że okoliczności, co do których miałaby zeznawać, należą do tych objętych zakazem dowodowym z artykułu 178 Kodeksu Postępowania Karnego. I na tym rola świadka się kończy i wyłącznie do organu przesłuchującego należy ustalenie, czy możliwe jest kontynuowanie przesłuchania. Zatem reasumując, każdorazowo należałoby się stawić na wezwanie organu procesowego i powołać się na obowiązujący świadka zakaz dowodowy. My musimy pamiętać, że Organ procesowy w momencie wysyłania wezwania do świadka nie musi mieć wiedzy ani w zakresie statusu, który dana osoba posiada, ani tym bardziej co do okoliczności, w których dana osoba powzięła określone informacje.
Czy taki zakaz obowiązuje tylko na gruncie przepisów postępowania karnego?
Tak jak wspomniałam na wstępie, obowiązujące nas prawo polskie zawiera szereg regulacji, które chronią tajemnicę spowiedzi. Ja w swoich rozważaniach skupiłam się głównie na przepisach postępowania karnego, ale inne gałęzie prawa także regulują tę kwestię. I tutaj możemy podać między innymi kodeks postępowania administracyjnego, ordynację podatkową, czy też ustawę o Najwyższej Izbie Kontroli. I określone tam zapisy w zasadzie mają podobne brzmienie i po prostu statuują zakaz przesłuchiwania duchownych co do faktów, o których dowiedzieli się podczas spowiedzi. Podobną regulację zawiera także kodeks postępowania cywilnego, jednakże tam nie mamy do czynienia z zakazem, a jedynie z przepisem umożliwiającym duchownemu odmowę składania zeznań co do faktów, które zostały mu powierzone podczas spowiedzi. I w tym zakresie bardzo często pojawiają się głosy, powstaje wiele postulatów, żeby na wzór procedury karnej wprowadzić do procedury cywilnej bezwzględny zakaz przesłuchania duchownego co do faktów, o których dowiedział się przy spowiedzi, dzięki czemu przede wszystkim wyeliminowano by ryzyko, że duchowny zrezygnuje z przysługującego mu uprawnienia procesowego i złoży zeznania, jak również przepisy dotyczące ochrony tajemnicy spowiedzi stałyby się spójne i jednolite.
Pani doktor, pięknie dziękujemy za rozmowę, za tyle rzeczowych treści przekazanych w bardzo delikatnym temacie spowiedzi świętej. Bardzo dziękujemy. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy bardzo.
Sfinansowano ze środków Funduszu Sprawiedliwości, którego dysponentem jest Minister Sprawiedliwości.